Majster barbarzyńca i mój samochód.
Witamy. Oto jak robić samochód. Samochód po lekkiej stłuczce. Niestety nie, nie dostałem zbyt dużego odszkodowania, dlatego bierzemy małego pomocnika warsztatowego, przymierzamy się i szkody większe. Nie nasza wina, klient płaci. Widać profesjonalne wgniecenie. Oczywiście szpachla, szpachla, szpachla nie będzie do poznania. Ale to już nie nasza sprawa.
Jak pan przypuszcza, samochód po użyciu kilku kilogramów szpachli będzie się nadawał jako nietłuczony.
No oczywiście. Betoniarkę mamy. Można urobić. Zaszpachluje się. Szpachla na wszystko.
Dorzuci się jeszcze aluski i pójdzie jako nowy.
Co? No ba!
Dziękujemy, panie mechaniku z zakładu blacharsko-mechanicznego. Do widzenia.
Do widzenia.